W Kalifornii trwa głosowanie w wyborach specjalnych mających na celu odwołanie gubernatora Złotego Stanu Gavina Newsoma. Wczoraj w Kalifornii gościła Kamala Harris, która przyjechała tutaj z krótką wizytą. Była tylko w północnej Kalifornii i tam spotkała się z wyborcami, którzy popierają nieodwołanie gubernatora. Tam także kampanię wczoraj miał John Cox, który startuje przeciwko gubernatorowi. Na karcie wyborczej są tylko dwie kwestie do przegłosowania. Pierwszy punkt to, czy odwołać gubernatora, tak czy nie, a potem lista czterdziestu sześciu kandydatów, na której trzech jest bardzo istotnych. Są to znani tutaj republikanie, właśnie John Cox, który poprzednio przegrał w wyborach z Newsomem trzy lata temu. Także Larry Elder, który w tym momencie ma największe szanse. On także startuje jako przedstawiciel Partii Republikańskiej, ale w tym momencie najistotniejsze jest to, żeby przekonać jeszcze wyborców, aby faktycznie wzięli udział w wyborach, dlatego że są to wybory specjalne. No i trwa pandemia. Jednak z powodu pandemii koronawirusa wszyscy, którzy zarejestrowani są do głosowania i mogą brać udział w tegorocznych wyborach, otrzymali już karty wyborcze, które były wysłane miesiąc temu prawie, szesnastego sierpnia, i mogą głosować drogą korespondencyjną. Także punkty wyborcze czynne są w samym Los Angeles już od soboty, a wybory praktycznie za tydzień, bo czternastego września we wtorek.